Witam na kolejnym filmie. Dziś jest ostatnia niedziela miesiąca, więc zgodnie ze zwyczajem cykl pytania i odpowiedzi, czyli odpowiedzi na pytania nadesłane przez widzów. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. I pierwsze pytanie dotyczy pomiaru rezystancji izolacji. Chodzi tutaj o szczegółowe pokazanie takiego pomiaru na przykładowym obwodzie za pomocą wtyczki Uniszuko oraz przewodów pomiarowych. Jak należy przygotować obwód, jakie urządzenia przyłączone na stałe mogą ulec uszkodzeniu podczas pomiaru, czy wystarcza jeden pomiar na cały obwód, czy wykonuje się go w każdym gnieździe obwodu osobno. Jeżeli wykonuje się pomiar całego obwodu, to czy trzeba znaleźć odpowiadający mu przewód neutralny i wypiąć go z szyny zbiorczej, czy tylko wyłącza się fazy poprzez wyłączenie wyłącznika nadprądowego, jak się zapisuje wyniki w protokole. No jak widać, pytań jest bardzo dużo. Niestety na tą chwilę nie mam przy sobie miernika do pomiarów rezystancji izolacji. Dlatego część praktyczna zostanie zrealizowana kiedy indziej. Zresztą też tutaj są na moim kanale filmy dotyczące pomiarów rezystancji izolacji. No to teraz zacznę tutaj odpowiedzi. Jeżeli chodzi o ten pomiar, czy trzeba to robić w każdym gnieździe? Nie. Pomiar wykonujemy dla danego obwodu lub grupy obwodów. I teraz jakie urządzenia przyłączone na stałe mogą ulec uszkodzeniu? Głównie urządzenia zawierające elementy elektroniczne, ograniczniki przepięć, jakieś centrale alarmowe, sterowniki. I tutaj trzeba o jednym bezwzględnie pamiętać. Przed przystąpieniem do pomiarów rezystancji izolacji trzeba wszystkie odbiorniki energii elektrycznej odłączyć, bo może być sytuacja, że tutaj droga przepływu prądu pomiarowego się będzie zamykać przez odbiornik i wyjdą głupoty podczas pomiarów lub może dojść do uszkodzenia odbiornika. Jeżeli teraz są wykonywane pomiary rezystancji izolacji dla obwodów oświetleniowych, należy tutaj też odpowiednio przygotować taką instalację do pomiarów, czyli trzeba pozamykać łączniki oświetleniowe, powyjmować tutaj źródła światła.
Ewentualnie można lampę odłączyć, jak to jest jakaś oprawa świetlówkowa, i dopiero wtedy się wykonuje pomiar rezystancji izolacji. Oczywiście bezwzględnie trzeba pamiętać o uprzednim wyłączeniu instalacji spod napięcia. Ale teraz, kiedy jest ryzyko uszkodzenia, co można zrobić? Norma PNHD 60364 6 z roku 2016 z lipca dopuszcza taką opcję, że w przypadku gdy wyłączenie urządzeń przeciwprzepięciowych jest w sposób uzasadniony niemożliwe, napięcie probiercze dotyczące tego obwodu może być obniżone do 250 V przy zachowaniu wymaganej wartości rezystancji izolacji, co najmniej 1 megaohm. Czyli można obniżyć napięcie pomiarowe w uzasadnionych przypadkach, ale wartość dopuszczalna rezystancji izolacji musi być zachowana. Ale to jest jedno. Druga sprawa, kiedy będą urządzenia elektryczne z układami elektronicznymi. Wiadomo, potraktowanie zbyt wysokim napięciem spowoduje uszkodzenie. Aby uniknąć sytuacji uszkodzenia elementów elektronicznych, no bo to byśmy mieli ku przestrodze, wtedy pomiar rezystancji izolacji trzeba wykonać między połączonymi, czyli zwartymi ze sobą przewodami czynnymi, a ziemią. Wiadomo, zwieramy dlatego przewody, żeby był jednakowy potencjał wszędzie, żeby nie było różnicy potencjałów. No a jeżeli przychodzi tutaj konieczność sprawdzenia rezystancji izolacji między poszczególnymi żyłami, co by czasem mogło być konieczne, na przykład w celu znalezienia jakiejś usterki, no to w takiej sytuacji już trzeba poodłączać przewody. Trzeba też zwrócić uwagę na inną kwestię. Czy robić pomiary dla każdego obwodu z osobna, czy można zbadać rezystancję izolacji grupy obwodów? Można i tak, i tak. Można, czyli można robić to pojedynczo lub badać grupę obwodów. Wiadomo, jeżeli gdzieś zostaje wykryta jakaś anomalia, no, w obrębie jakiejś grupy obwodów, trzeba później po kolei rozpinać, by znaleźć ten obwód, gdzie rezystancja izolacji cechuje się gorszymi parametrami. Trzeba pamiętać, że taki pomiar rezystancji izolacji nie spowoduje, że zlokalizujemy uszkodzenie, miejsce uszkodzenia, bo może to być uszkodzenie jakieś punktowe, a może też być zdegradowana izolacja przewodów wchodzących w skład obwodu na dłuższym odcinku, ale my wiadomo, później wydzielając poszczególne obwody z grupy, znajdujemy ten obwód, który ma rezystancję izolacji odbiegającą od normy. Oczywiście tutaj nie mówię o tej wartości 1 megaohm, która już jest wartością minimalną, ale na przykład będziemy mieć rozrzut wartości rezystancji izolacji pomiędzy poszczególnymi parami przewodów i okaże się, że gdzieś tam będzie dwukrotnie mniejsza wartość rezystancji izolacji między którąś parą przewodów i teraz trzeba znaleźć, o który obwód chodzi. Jeżeli ten obwód zostanie znaleziony, no to wtedy trzeba śledzić jego trasę, no i szukać dalej, dzielić go na odcinki, aż znajdziemy ten odcinek obwodu, który ma izolację w złym stanie. I teraz tutaj jest kwestia odnośnie pomiarów rezystancji izolacji dla całej grupy obwodów. Tutaj trzeba zachować rozsądek, bo co innego, jeżeli to jest jakaś niezbyt rozległa instalacja elektryczna, na przykład w domu jednorodzinnym, no to nie ma takiego problemu, ale weźmy sobie teraz jakiś duży obiekt przemysłowy czy jakiś większy szpital. No to nie ma tam możliwości, żeby wyłączyć całą instalację elektryczną spod napięcia na czas wykonywania pomiarów i tutaj no, trzeba po prostu czy to wykonywać pomiary rezystancji izolacji dla pojedynczych obwodów, czy też dla małych grupek. Tak więc, no, jak widać, trzeba się tutaj kierować też zdrowym rozsądkiem. Jedna bardzo ważna uwaga. Jeżeli mierzymy rezystancję izolacji dla jakiejś grupy obwodów, taki pomiar należy wykonywać dłużej niż w przypadku pomiaru rezystancji izolacji dla pojedynczego obwodu, bo jest większa pojemność tutaj tych wszystkich przewodów i to się musi wszystko naładować, żeby nie było później sytuacji, że nagle zostało coś niepoprawnie zmierzone i dlatego były też pokazywane zależności wartości rezystancji izolacji od czasu trwania pomiaru i trzeba no tutaj kierować się właśnie tym zdrowym rozsądkiem i dostosowywać czas trwania takiego pomiaru rezystancji izolacji do wielkości obwodu. Tutaj jeżeli zaczynamy taki pomiar rezystancji izolacji robić na jakimś nieznanym nam terenie, mam tutaj na myśli instalację elektryczną, którą wykonywał ktoś inny i teraz się ją poddaje sprawdzeniu, aby zaczynać od najniższego zakresu pomiarowego, bo możemy wykryć, że coś nie zostało odłączone i wtedy wiadomo, trzeba przerwać pomiar i poszukać. Jeżeli od razu by się podało na przykład 500 V, a gdzieś się będzie obwód tutaj zamykał przez jakąś czujkę alarmową, no to wiadomo, czujka ulegnie uszkodzeniu. Jest jedna rada tutaj. Jeżeli są wątpliwości odnośnie ryzyka uszkodzenia jakiegoś urządzenia, lepiej je odłączyć lub zapytać producenta danego urządzenia, czy są jakieś przeciwwskazania związane z pomiarami rezystancji izolacji. No bo kto pyta, nie błądzi. Jeszcze jedna kwestia. Na przykład będziemy wykonywać pomiary rezystancji izolacji dla obwodów sterowniczych, gdzie mamy styczniki i są cewki styczników. Wtedy nic nie zmierzymy, bo obwody będą się zamykać przez cewki styczników tutaj, więc trzeba w tym wypadku no już porozpinać obwody na czas przeprowadzania sprawdzenia i pomiaru rezystancji izolacji. Jeżeli teraz są obwody siłowe, na przykład jakiś obwód zasilania silnika jest załączany za pomocą stycznika. W tej sytuacji, mierząc rezystancję izolacji na przykład w rozdzielnicy, mierzymy rezystancję izolacji tego odcinka przewodu od zabezpieczenia do stycznika i trzeba później wykonać drugi pomiar od stycznika do silnika, ale tutaj silnik trzeba wiadomo odłączyć, bo się tutaj cały obwód pozamyka przez uzwojenia silnika i nic tutaj nie wyjdzie. Tak więc jak widać, odpowiedź na to pytanie, czy mierzyć rezystancję izolacji dla grupy obwodów, czy dla pojedynczego obwodu, no to już trzeba dopasować to do sytuacji. Teoretycznie można zmierzyć wartość rezystancji izolacji w instalacji elektrycznej dla całego obiektu, ale jeżeli mamy narobić sobie szkód, lepiej dzielić na pojedyncze obwody, czy też wykonać pomiar rezystancji izolacji dla grupy obwodów, na przykład zasilanych z jednego wyłącznika różnicowo-prądowego. Drugie pytanie było związane z podłączeniem przełącznika źródeł zasilania i później ogranicznika przepięć, jak to się ma w przypadku instalacji elektrycznej z przewodem PEN.
Ja to już pokażę na konkretnym przykładzie, aby było to łatwiejsze do zrozumienia. Tutaj jest przełącznik źródeł zasilania. Jak widać, mamy trzy bieguny fazowe i biegun neutralny. Jest tutaj opóźnione rozłączanie i wcześniejsze załączanie. Mamy oznaczenia tutaj R, S, T i N, czyli to jest przyłączenie przewodów sieci zasilającej, czyli faza L1, faza L2, faza L3 i przewód neutralny. Mamy G1, G2, G3 i GN. Tutaj przyłączamy przewody fazowe i od zespołu prądotwórczego lub na przykład może to być od drugiej linii zasilającej. I tutaj jest, jak widać, wyjście L1, L2, L3 i N. I są cztery przewody. I te przewody z wyjścia przełącznika źródeł zasilania podłącza się do ogranicznika przepięć. I później z ogranicznika przepięć idziemy na blok rozdzielczy i dalej rozprowadzamy energię elektryczną po rozdzielnicy.
Pytanie tutaj było też związane z podłączeniem przewodu PEN z sieci zasilającej. W tym wypadku przewód PEN traktujemy jako przewód neutralny, bo jeżeli byśmy dokonali rozdziału tutaj przewodu PEN, dojdzie do sytuacji, że będziemy mieć połączenie galwaniczne zespołu prądotwórczego. To będzie przez przewód PE z siecią publiczną. Tutaj trzeba całkowicie odciąć sieć publiczną. Więc niejako jest przy zasilaniu sieci wyspa TT w sieci TN. Jeśli chodzi o zasilanie z zespołu prądotwórczego, to będzie tutaj układ TNS. Po prostu trzeba mieć zespół prądotwórczy, który ma punkt neutralny prądnicy wyprowadzony, no i uziemiony. Będzie połączenie tego punktu neutralnego z uziomem budynku w tym wypadku. Tak więc to by było tyle, jeżeli chodzi o pytania i odpowiedzi. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeżeli się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzu, co mógłbym zmienić. Napiszcie w komentarzu, co mógłbym zmienić. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.